Witajcie w kolejnym zadaniu w matmujsie kropka p l. Przeczytajmy treść. Punkt M o współrzędnych dwa i minus pięć jest wierzchołkiem kwadratu. Jeden z jego boków zawiera się w prostej o równaniu x plus dwa y minus siedem równa się zero. Oblicz pole powierzchni tego kwadratu. Ok, narysujmy sobie zatem kwadracik. Naznaczmy sobie prostą jakiś punkt M. dwa minus pięć. I musimy teraz znaleźć albo właśnie zobaczyć, która to prosta, tak? X plus dwa y minus siedem. Czy ten punkt należy oby do tej prostej? Bo jeżeli należy, to znaczy, że ta prosta przechodzi albo tak, albo tak. Ok? To będzie pierwsza informacja. Druga informacja, trzeba połączyć ten fakt, że trzeba znaleźć prostą, prostopadłą do tej prostej. Jeżeli się znajdzie, to wówczas jeszcze trzeba będzie połączyć trzeci fakt i obliczymy długość tego odcinka, tak? Tego, tego, długość boku naszego kwadratu. Troszeczkę za wiele to brzmi, ale w drugiej odsłonie, jeżeli jeszcze teraz nie będziecie widzieli samodzielnie, jak to zrobić, pokażemy Wam dokładnie, co trzeba uczynić.